Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z GTA 5. Dzisiaj mam dla was kolejną ciekawostkę, a mianowicie coś, co moim zdaniem powinno być przed każdym filmem w kinie. Coś, co przed chwilą, w sumie niedawno odkryłem, jak pokazywałem wam ciekawostkę o myszce Miki. I też powiem wam, że zawsze po grach się jedzie, że mają zły wpływ na ludzi i tak dalej, a jak widzicie, dzięki GTA możemy czegoś się nauczyć i myślę, że właśnie naprawdę taki film powinien być w dużym stopniu ukazywany w internecie, żeby ludzie wiedzieli, jak zachować się po prostu w kinie, bo to, co się aktualnie dzieje, to jest dla mnie jakaś w ogóle masakra, gdzie ludzie normalnie sobie odbierają telefony w kinie, gadają sobie ze znajomymi podczas seansu i praktycznie w ogóle nie da się skupić. Też ciekawi mnie, jakie jest wasze zdanie na ten temat, więc zapraszam was do dyskusji na ten temat, aby móc sobie właśnie porozmawiać, bo być może tylko tak się zdarza w kinie, w którym tylko ja jestem, chociaż nie sądzę. Dlatego też właśnie zaprosiłem was tym filmem do dyskusji, no i miłego oglądania tego filmu. Być może ktoś to zauważy, kto do tej pory nie stosuje się do normalnych zasad w kinie, bycia w kinie, tak więc miłego oglądania, trzymajcie się, cześć!
It looks like a postcard.
Welcome to the cinema. No mobile phones. No talking or toddlers. And please, be considerate to your fellow moviegoers. No masturbating. Now sit back and enjoy the show.